Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Serdecznie witamy wszystkich Państwa w kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Porozmawiajmy o wierze. 25. Niedziela Zwykła to przypowieść o Królestwie Niebieskim, a więc Pan Bóg chce nam mówić o swoim Królestwie, które jest podobne do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, by nająć robotników do swojej winnicy. I umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. I na temat tej przypowieści, ale także również tekstów biblijnych związanych właśnie z tą niedzielą będą dzisiaj rozmawiać
Anna Harmata.
Ksiądz Maciej Gale.
i Roman Harmata. Denar. Zapłata za jeden dzień. Jak mówi święta Teresa, abyśmy bardzo zabiegali o to, co dziś się nazywa, bo Pan Bóg daje nam pokarm na dziś, czyli powszedni chleb na każdy dzień, a dzień to nasze życie. Wtedy, kiedy mamy tę świadomość i Pan Bóg zaprasza nas do swojej winnicy, abyśmy w Kościele Świętym przynieśli owoc i aby ten owoc trwał. A więc Pan Bóg zaprasza nas do siebie, niezależnie od tego, w którym momencie człowiek wejdzie do działania na chwałę Bożą, czyli zgodnie z wolą Ojca. Spróbujmy nad tym się skupić.
Myślę, że w jakiś bardzo szczególny sposób ta Ewangelia nawiązuje też do poprzedniej, zeszłego tygodnia i w taki bardzo radykalny sposób pokazuje nam niekompatybilność naszego ludzkiego myślenia z Bożym myśleniem, naszego ludzkiego oglądu sprawy z tym, jak widzi sprawy Bóg. W księdze proroka Izajasza, którą dzisiaj też czytamy, bardzo wyraźnie słyszymy, że myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami. To mówi Pan, bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad myślami waszymi. I to jest, mi się wydaje, bardzo ważna rzecz dla nas, dla złapania, o co w tej Ewangelii chodzi i podobnie o co chodziło w Ewangelii zeszłej niedzieli, gdzie w bardzo radykalny sposób było powiedziane nam, że jeżeli nie złapiemy tego, że oto miłosierdzie Boże jest kwestią najważniejszą i nasz sposób postępowania musi być na kształt Bożego, bo jeżeli jest w nas życie Boże, a przecież tak się dzieje na mocy choćby chrztu, prawda, że żyje w nas Boży Duch, a więc jesteśmy świątynią Ducha Świętego, no to w naturalny sposób musimy logikę Bożą w swoim życiu przyjmować, nie? I tą logiką Bożą zastępować logikę tego świata. No nie ma innego wyjścia.
Dostosować się do myślenia Bożego.
No to nie ma innego wyjścia.
No i bardzo wyraźnie było to pokazane, że albo się dostosujemy do tej logiki, albo w ogóle nie wejdziemy do Królestwa Bożego. I to nie dlatego, że Pan Bóg nas z niego wyrzuci, prawda? Ale dlatego, że my na samym początku nie chcemy przyjąć Jego pryncypiów, czyli zasad, według którego to Królestwo się kieruje, bo ono nie kieruje się zasadami tego świata. No więc znowu metanoja, nawrócenie, trzeba nam się nawracać i doszliśmy do wniosku w zeszłym tygodniu, że całe nasze życie to jest jedna wielka szkoła. Tak jak właśnie święty Benedykt wiele razy powtarzał, że wszystkie opactwa to są szkoły, gdzie mnisi się uczą życia Bożego i to są szkoły Boże. I rzeczywiście tak jest. W tej szkole nauczycielem jest sam Pan Jezus Chrystus. W tamtym tygodniu uczył nas, co to znaczy przebaczać. I usłyszeliśmy, że przebaczanie jest domeną Bożą, Jego przymiotem, a my uczymy się tego, no bo naturalnie przejmujemy logikę, czyli Jego sposób postępowania, prawda? Jego sposób działania, Boży sposób działania. To jest jakby kwestia kluczowa. Ja też tak sobie myślę, że tutaj bardzo się w tę kwestię wpisuje niesamowicie święto, które obchodziliśmy w czwartek, świętego Mateusza Apostoła. I w drugim czytaniu brewiarzowym, kapłańskim brewiarzu, było takie przepiękne czytanie z homilii świętego Bedy, zresztą benedyktyna, Bedy Czcigodnego, który powiedział takie bardzo ciekawe słowa. Jezus ujrzał człowieka siedzącego przy cle imieniem Mateusz i rzekł do niego: pójdź za mną. Zobaczył nie tyle oczyma ciała, ile wejrzeniem serdecznego miłosierdzia. Zobaczył celnika, a ponieważ było to spojrzenie zmiłowania i wyboru, rzekł do niego: pójdź za mną. Powiedział: pójdź za mną, to jest naśladuj mnie. Powiedział: pójdź nie tyle, mówi Beda, w znaczeniu wspólnego wędrowania, prawda, jak dwóch przyjaciół sobie idzie, ile naśladowania obyczajów. I to jest, myślę, kluczowe zdanie dla nas, w kontekście również tej dzisiejszej Ewangelii i zeszłej niedzieli. Powiedział: pójdź za mną nie tyle w znaczeniu wspólnego wędrowania, ile naśladowania obyczajów. Kto bowiem twierdzi, że trwa w Chrystusie, powinien postępować tak, jak On postępował. Kto twierdzi, że trwa w Chrystusie, powinien postępować tak, jak On postępował. Dokładnie tego nauczyła nas zeszła niedziela, a dzisiejsza to kontynuuje. To jest kolejny krok, kolejne zaproszenie ze strony Boga, który prosi nas, żebyśmy w szkole właśnie Ewangelii, w szkole życia uczyli się i przejmowali w naturalny sposób Jego sposób myślenia. Zresztą w tej samej Ewangelii na święto świętego Mateusza bardzo mocno wybrzmiały te słowa. Bardzo pragnę, żebyście zrozumieli, że bardziej chcę miłosierdzia niż ofiary. Idźcie i starajcie się to zrozumieć. Że nie zdrowi potrzebują lekarza, ale chorzy. I zostałem do tych posłany. I kim są ci ludzie, choćby zatrudnieni w tej ostatniej porze dnia, jeżeli nie tymi właśnie z grzechu, czy może w grzechu, marginesu wyrzuconymi, bo dlaczego tu stoicie? Ano bo nas nikt nie zatrudnił. Czyli nikt na nas nawet nie spojrzał z miłosierdziem, możemy sobie zadać pytanie. Nikt nawet nie pomyślał, że możemy być warci, gotowi. A ja was zapraszam, chodźcie. No i umowa jest prosta, o denara.
Denar to była dniówka ówczesna. Ale oczywiście my dobrze rozumiemy, że w kontekście tej przypowieści denarem jest życie wieczne. A ten, który zaprasza, to jest Bóg. No i z każdym się umawia o zbawienie. No przyjdź i pracuj do mnie. No o co mam pretensje mieć ja, który się urodziłem w wierze katolickiej, od małego jestem ministrantem, rodzice mnie wychowywali pięknie, jestem przy Bogu i różnie to było, człowiek mniej lub więcej rozumiał, dzisiaj bardziej dojrzewa. Naturalna przygoda wiary, wędrówki. Bóg zaprasza i głębiej, i głębiej, jeśli tego chcesz, to ci tę łaskę daje. No ale dlaczego ja mam mieć pretensje, że teraz ktoś u końcu swojego życia, nie wiem, marnotrawił to życie kompletnie, ale na końcu swojego życia nawraca się. Łapie, jak to się mówi, Pana Boga za nogi. Już ostatkiem sił, resztką, ale jemu też jest szansa dana. Nawraca się i Bóg się nad nim miłuje. Dlaczego mam mieć pretensje do Boga o to, że jest dobry? Czy on nie może ze swoim zrobić to, co chce? Ja powinienem się tym radować. A co kwestia tego tak zwanego dobrego łotra na krzyżu, prawda? Przecież to było nawrócenie naprawdę w ostatniej chwili. To było już rzutem na taśmę, że tak powiem, nie? Panie, wejrzyj na mnie. Bóg zobaczył intencję jego serca, rzeczywiście szczere pragnienie, nie? Ja jestem tu słusznie, on niczego złego nie zrobił. Panie, spojrzyj na mnie, jak wejdziesz do królestwa. Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Dla mnie ten obraz Boga jest najcudowniejszy, jest najwspanialszy. Ja sobie myślę, powiem szczerze, bardzo, że takim uosobieniem dzisiaj tego działania Bożego w świecie jest nie kto inny jak papież Franciszek. I będę bronił tej tezy i tego człowieka do końca. I mówię to z całą odpowiedzialnością. Nie można pozwolić na dalszy atak na Ojca Świętego, tak głębokiego niezrozumienie i pozostawienie w osamotnieniu. To najbardziej boli, że czynią to katolicy, którzy chodzą do kościoła co niedzielę i siedzą w ławkach. Mamy prawo zadawać pytania, nie rozumieć pewnych rzeczy, z czymś się nie zgadzać, owszem, ale nie mamy prawa w czambuł krytykować i zarzucać komuś, że jest dobry. On jest obrazem tego, wydaje mi się, co Pan Jezus powiedział do siostry Faustyny. Zanim powrócę jako sędzia sprawiedliwy, przyjdę jako król miłosierdzia. Dziś, wydaje mi się, bardziej niż kiedykolwiek w historii ludzkości, jest czas miłosierdzia. Jest czas złapania się dla wielu rzutem na taśmę, że tak powiem, bo czas wydaje się być krótki. I Bóg w bardzo radykalny sposób zaznacza: korzystajcie z tego momentu, dopókim dobry, a jestem dobry cały czas, ale przyjdzie czas wypłaty. Przyjdzie czas wypłaty. A więc zmieniajmy swoje myślenie. Odrzucajmy logikę tego świata, która jest logiką odwetu, zemsty, rewanżu, za wszelką cenę szukania swojego. Odrzucajmy tę logikę. Budujmy świat pełen zgody, wyciągnięcia ręki, pojednania z drugim człowiekiem, póki jesteśmy w drodze. Budujmy świat sprawiedliwości społecznej. Nikomu nie zabraknie. Czy braknie mi powietrza do oddychania? Nie braknie.
Wszyscy jedziemy na tym samym wózku. I wszyscy jesteśmy dziećmi tego samego Boga. Nie wolno nam o tym zapominać. On nas kocha jednakowo. Nikogo bardziej od drugiego. Jednakowo. My tej miłości nigdy nie pojmiemy. My tę miłość się uczymy. Dlatego da Bóg, żebyśmy rzeczywiście zrozumieli te słowa i z dzisiejszej Ewangelii, i z zeszłego tygodnia, która jakby jest w naturalny sposób kontynuacją, ale też tej przywołanej przeze mnie ze święta Mateusza. Idźcie i zrozumcie, co znaczy, że bardziej miłosierdzia pragnę niż ofiary.
No i tutaj wchodzi to nasze ograniczenie. Właśnie, bo my patrzymy po ludzku i próbujemy rozliczać, osądzać, a Pan Bóg nas uczy innych parametrów, że tak powiem. Nie patrzy na długość pracy, ale na owoc pracy.
No bo nie da się komuś dać pół zbawienia, tak jakby ten miał dostać, co później przyszedł, tylko połowę, <laughs> prawda?
Ty na 1/4 etatu robisz, to <laughs> 1/4 dostaniesz.
Tak jest.
No nie.
Ale teraz popatrzmy też na dyspozycję serca, dlatego że przykładem takiej dyspozycji serca człowieka, który prawdziwie chce pracować w winnicy pańskiej do końca i na wszystkich możliwych frekwencjach, jest święty Paweł z dzisiejszego listu. Bo mówi tak: niech Chrystus będzie uwielbiony w moim ciele, czy to przez życie, czy przez śmierć. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. A więc święty Paweł, który mówi, że to wszystko, co tutaj ma, uznaje za śmieci, bo mówimy o człowieku, który miał obywatelstwo rzymskie, który miał wykształcenie wyjątkowe, jednocześnie był wodzem, bo miał do dyspozycji wojsko i ten człowiek mówi, że uznaje to wszystko za śmieci ze względu na najwyższą wartość poznania. I to nie tak, jak ja poznałem, ale jak zostałem poznany, czyli jak Chrystus w niego wniknął. A więc tu chodzi o dyspozycję serca, która pochodzi od samego Pana Boga. To jest przemieniony człowiek.
Czyli idąc tą myślą, tym owocem jest dyspozycja serca, którą jest miłość. Bo to są te przykazania, kochaj Boga i bliźniego. I tego mamy się uczyć. I to jest właśnie nasze zmaganie całego życia, aby nauczyć się kochać tak, jak Pan Jezus kocha.
Rzeczywiście w cudowny sposób to Paweł podsumuje, nie? Bo to ostatnie zdanie, które nam dzisiaj jest dane, zauważmy, myślę, że jest strzałem w dziesiątkę. Tylko sprawujcie się w sposób godny Ewangelii Chrystusowej.
Przemieniajcie jednym słowem umysł według Słowa Bożego, według tego, co mówi sam Pan Bóg. A więc mamy do wykonania sporą pracę. Trzeba poznać to Słowo, dlatego chcemy was wszystkich zaprosić również na nasze spotkania biblijne, które są i w środę, i w niedzielę. Jeżeli ktoś chciałby kontynuować rozmowy związane właśnie z tym naszym radiowym spotkaniem, to również jest taka możliwość w naszej parafii.
Gorąco, naprawdę, naprawdę polecamy korzystać z czasu miłosierdzia i korzystać póki jest czas. Bo naprawdę myślę, że nie zabrzmi to nieskromnie, ale chyba jesteśmy jedną parafią, z tego co wiem, na rynku polonijnym, która tego typu formację w taki sposób ciągły, czyli takiej stałej formacji oferuje.
Więc myślę, że naprawdę warto skorzystać, tym bardziej, że no, macie Państwo do czynienia tutaj znowu reklama, kryptoreklama, ale nie, z pasjonatami słowa i naprawdę my się chcemy tym dzielić, czym sami jakoś próbujemy żyć, bo nikt z nas doskonały nie jest. Ale jakże bardzo siebie nawzajem również potrzebujemy i ile możemy się od siebie wzajemnie nauczyć, więc tu też potrzeba tego otwarcia, prawda? Z naszej strony. Na tym też mi się wydaje nawrócenie polega, nie? Że nie zamykam się w swojej koncepcji, wizji świata, prawda? Tak jak czynili to faryzeusze. I oni na tym tak naprawdę przegrali, bo tylko się od Chrystusa dystansowali. A ci, którzy byli najbardziej tacy otwarci, absorbowali to wszystko, to właśnie byli celnicy, grzesznicy. Tam nie było żadnych uprzedzeń, bo oni nie mieli nic kompletnie do stracenia. Więc nie bójmy się, że my coś stracimy. A może dobrze, że opadną jakieś łuski, prawda, z oczu. Może jakiś pancerz z nas spadnie, który kompletnie nie był potrzebny, a który sam sobie jakoś na swoją miarę uszyłem, prawda, i on tak naprawdę mnie spowalnia, tak jak w tej opowieści z Dawidem i Goliatem. Założyli mu biedakowi ten pancerz, żeby poszedł na Goliat, no nie mógł się ruszyć, dopiero jak to wszystko zrzucił i wziął te swoje proce i kamień, z czym zawsze szedł na pole, no to prawdziwie ruszył w wolności, prawda, i na pełnej petardzie, jak mawiał ksiądz świętej pamięci Jan Kaczkowski, do walki z Goliatem i go zwyciężył mocą Bożą, prawda, jego mądrością, logiką Bożą, nie logiką tego świata.
Drodzy Państwo, niech więc te słowa z dzisiejszej aklamacji będą dla nas inspiracją. Otwórz, Panie, nasze serca, byśmy uważnie słuchali słów Syna Twojego. A więc zapraszamy Was jeszcze raz na spotkania ze Słowem Bożym, które są w każdą środę i w każdą niedzielę po mszy świętej o 10:30 i jednocześnie zapraszamy do słuchania tych naszych audycji.
I rzeczywiście niech te słowa też jakoś dzisiejszego czytania z Księgi Proroka Izajasza wybrzmią nam w sercach i z nami pozostaną. Szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć, bo naprawdę pozwala się znaleźć. A więc nie ustawajmy w poszukiwaniu. Niech nam wszystkim dobry Bóg błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.